Witam serdecznie. Dzisiaj odcinek Diablo spowodowany pojawieniem się e, już nie tylko na serwerze testowym, ale na serwerach tych takich normalnych e, wersji dwa sześć osiem i nomen omen przecinek sześć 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 i jeszcze tam parę szóstek, a w każdym razie mnóstwo szóstek, czyli sama diabelskość wydziera z Diablo nam. E, chciałem sprawdzić, jak po testach, gdzie czarownica no, wymiatała w sposób wręcz groteskowy, e, zostały wprowadzone te, te proponowane, proponowane, no, planowane zmiany do czarownicy. Niestety okazuje się, że w międzyczasie wyrzuciłem wszystkie czarownice, ponieważ były cienkie faktycznie. Znaczy do pewnego momentu są fajne, a potem robią się cienkie, ponieważ no wszystko, co umieją, jednak wymaga tej many, której czasem brakuje. Eee, ponieważ poziom mam dość wysoki, ale też no bez przesady. Czy chcemy przesadzić? Nie, no może być udręka trzecia. Eee, ponieważ postać ma sześćset trzydziesty ósmy poziom mistrzowski i dlatego można sobie pozwolić na pewne hmm, rzeczy. Poza tym mam dla takich postaci pewną taką specjalną broń, a w zasadzie specjalny klejnot, który powoduje, że broń poziomu siedemdziesiątego, a jakże, ee, można sobie nosić od kiedy się chce. Jest to klejnot łatwości, ale rangi dwudziestej piątej co najmniej. I dlatego <laughs> obrażenia z sześciuset wzrosły do dwudziestu sześciu tysięcy, co hmm, no działa, działa. Dobra, zróbmy sobie cokolwiek. Na razie poziom trzynasty, bo to... Hmm. A, mapa. E, dobra, zaprezentujmy, jak działa szybkie levelowanie czarownicy na takich poziomach. E, o, pudło! No traf go! <laughs> W tym jest problem, traf go, tak? Ale przecież mam już nowę mrozu.
Zdobywam kolejny poziom.
No pewnie, że nie jestem zła. Jestem dobra. E, pancerz. Hello, łuczniku. <laughs> Łuczniku, a właściwie puszczyku. Dobra, może jakiś inny, mniej wymagający trafiania w cokolwiek mamy już. Porażenie, będziemy Palpatinem. Zatwierdź. A rękawiczki, o, bo nie mam żadnych.
Nabieram mocy.
Pewnego dnia będziesz tak dobra jak...
No, tak sobie szybciutko tutaj, prawda? E, dodałem sobie trochę premię do szybkości. Mm, no, cześć koledzy. Przyszliście zginąć? O, to nie tędy. Ajajajajajaj. Nie nadąża biedna gra wyświetlać mi <laughs> tych wszystkich moich możliwości.
Mam coraz więcej mocy.
Ogniste wiązki. Hello? Osłona płomieni. Dobrze, ale gdzie ja mam iść w zasadzie? Bo coś nie dostrzegam. Hmm. Ach, tu miałem wejść. O, wow. Chyba prościej będzie ee, przenieść się do punktu startu. <laughs>
Wspaniale! Bo już zaczynałem się mościć w tej przytulnej twierdzy.
Eee, no tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. Czas na zmiany. Hmm. Eee, no nie wiem, hydra. Hydry będziemy używać, o ile nie zostały wprowadzone zmiany w nowym zestawie, bo właśnie to zestaw powodował, że um, no mówię, wręcz groteskowo się robiło. Pancerz burzy, tak, pancerz burzy chyba jest lepszym. Nie, a nie, to dobra, dobra, idziemy dalej.
Ładnie.
Mm. Ta, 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 ta.
Na płonące piekła, co to jest?
Gdzie? Gdzie? A, ty! <laughs> Nawet nie. No tak, z sezonu zostało mi trochę rzeczy. Eee, I no mówiąc prawdę, nie mam już gdzie ich dać. Eee, a przecież to wszystko, przecież to wszystko jedno, on i tak nic nie robi.
Właśnie o to chodziło.
Aha, nawet nie mam dla niego kuszy odpowiedniej.
Nabieram mocy.
No to tak sobie po... Eee, żeby sprawdzić, czy to wszystko działa tak jak... E... O i nie da się ich uratować. Moim zdaniem to nie fair.
Jesteś taka zła, na jaką wyglądasz.
Hmm. Właściwie nic nie muszę robić, tylko pancerz mój, mój pancerz burzy ich zabija.
Dnia będziesz tak dobra jak ja.
Hmm, e, czy może mam nową hydrę jakąś? Tak, tajemną. Dobra, może mam lepsze te, no, seryjne błyskawice. Hmm. <laughs> Ty, no, goni mnie, <laughs> ale dobry.
Nieźle.
A, tu jesteś. Mhm.
Pewnego dnia będziesz tak dobra jak ja.
Mm. Tak, no jest takie wrażenie, że tu czarownica wymiata, ale tak no... O, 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 o. Eee... Łaknienie mocy może być. Tu damy... Eee... Mm-hmm. A tu damy... Krucha potęga, dlatego że i tak mam więcej życia, bo ten miecz daje mi również mnóstwo życia. W związku z tym tak naprawdę nic nie mogą mi zrobić. Dobrze, teraz już tu przeszedłem szlak i jest pusto, więc znów łatwiej będzie ee, wrócić do początku i iść w tamtą stronę. Choć może niekoniecznie. A ile jeszcze trzydziestu potrzebuję? Ojej. Szapeszka. Hm, zwierzaczka nie mam do zbierania złota. Ajajajaj. Ech. No. Zwierzaczki. Mhm, moja ulubiona. Skrzydła. No, dostałem jakieś skrzydła za sezon, ale drugi raz takie same. Zresztą brzydkie. Eee, te mi się podobają i tyle.
Jestem teraz bardzo archaniołem. A, chyba nie tędy droga. Mam wrażenie, no na pewno nie. Och. Nie wiem, czy... Aha, bo zdobycie siedemdziesiątego poziomu to jeszcze nie wszystko. <laughs> Muszę znaleźć te zestawy.
Nie jesteś taka zła na jak...
Nie wiem, czy gra będzie tak hojna, żeby je rozdawać. Ehm, no być może będzie też...
Nie można mnie powstrzymać.
No w tej chwili raczej trudno by to było.
Nie wiedziałam, że mogę być jeszcze lepsza.
Robisz się za dobra w te klocki.
Eee, być może w sezonie będzie nowy zestaw nagrodą. Hmm, co nie byłoby głupie. Hello. No nawet biedny nie zdążył swojej załogi wyrzucić. <laughs>
Pewnego dnia będziesz tak dobra jak ja.
O, zbroja, no coś ubierzmy na siebie, bo biega goła w samym, w samej bieliźnie. O, no już zaczyna się robić tak, że trzeba trochę się postarać.
Tego nie było w planie, co?
No nie, nie było tego w planie. Um, tak. Proszę. Na razie żadnych premii za zestaw nie mam, więc... A jakże? No więc, yy, cóż. Właściwie to specjalnie za wiele nie... A, ty, uważaj sobie.
Moja moc rośnie.
Hmm, przydałyby się jeszcze jakieś może pierścienie, które mam, a które nie wymagają żadnego poziomu, te takie robione z machin inferalnych, one się jakoś ładnie nazywają, ale ha, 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 e, nie wiem jak, dobra. Ale dlaczego ja nie jestem w górnych obwarowaniach? Mm, Tak widzę, że zabijam, zabijam i nagle stwierdzam, że tu się nic nie zmienia. Mm, tu są górne obwarowania. Haha, tu mam zabijać.
Co to jest? Będę się musiał przyłożyć.
O, nie sądzę, żebyś ty się musiał do czegokolwiek przykładać. No popatrzcie, zmarnowałem tyle czasu. Aj, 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 niedobrze. Um. Cześć koledzy. Może jest tu ktoś, kto...
Nabieram moc.
Proszę, pomogłem wam w walce. Żeby nie było, że nie pomagam nikomu w walce. Um, no, niech, niech wyrzucą trochę więcej tych. O, hello. Wow, ile ich tam biegnie. Wow. Szkoda, że nie tu, bo jakoś tak masowo bym ich bardziej wymordował. A, mm, tak, sorry, zaplątałem się. A, tu mnie nie było na górze. Może tu jacyś są? O, jeden. Hmm. A może tu? Eh? Hello? Eh? Nie. Um. O, mam nowy sprzęt. Kusza. Masz.
Dobry wybór.
A, no wybór jak wybór. Nie ma wyboru. To, co miałeś, było... Jakby to ująć, żeby ci nie urazić badziewiem. A, no nic. Ponieważ i tak najprawdopodobniej teraz jeszcze nie uda mi się osiągnąć
Zdobywam kolejny poziom.
e, poziom. Tak, poziom może nawet i uda mi się osiągnąć mistrzowski. Ja nie mówię, że nie. A czemu ja hydr nie umieszczam? O, dobra, zrobione. Uczony, odłamek, dobra. Wracamy do miasta. Więc no, w najbliższym czasie postaram się tą czarownicę do miasta
Muszę wrócić.
Edukacyjny. A, to może być, że... A. Ale to fokus to zaślinaczki. Dobra, niepotrzebnie, niepotrzebnie szedłem.
Wracam do miasta.
Chyba. E, tak, co mam? A nie. To są różdżki. <laughs> Um. E, dobrze. Buduję sobie czarownicę, kiedy już uda mi się ją zbudować i być może uda mi się znaleźć tutaj zestaw, ten nowy z aktualizacji, który nie pamiętam w tej chwili jak się nazywa, a to nie ma znaczenia. To wtedy będę porównywał, jak działa czarownica na serwerze normalnym, a jak działała na serwerze testowym. Na ile zostały jej możliwości troszeczkę może zmniejszone, bo o, bez przesady. No dobra, w tym odcinku to będzie wszystko dla lubiących Diablo, tyle tylko, że znudzonych tym, że nic się nie dzieje, więc jest nowa aktualizacja, która no zmienia, zmienia przede wszystkim czarownicę zmienia, bo uznano, że nie występowała w rankingach, w związku z tym należy ją ulepszyć. Na serwerze testowym ulepszono ją do, tak jak mówię, no, zabawnego poziomu. Po znalezieniu całego zestawu możemy udrękę zmienić z drugiej na dwunastą i w zasadzie idzie nam tak samo łatwo, ponieważ premie za zestaw sięgają no, przy dobrym układzie około dziesięć tysięcy procent, więc to było trochę przegięcie. No ale zobaczymy. Jak tylko będę miał możliwość porównać, to sklecę odcinek i będę zapraszał do oglądania go. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.